9 czerwca 2023 roku. Jesteśmy w Mińsku, stolicy Republiki Białoruś. Dzisiejszy dzień zaczynamy od złożenia kwiatów pod pomnikiem Wiecznego Płomienia pamięci żołnierzy radzieckich i białoruskich partyzantów, zwycięzców w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej, czyli II Wojnie Światowej. Jest to nasz symbol wdzięczności za zwycięstwo nad faszyzmem narodu białoruskiego i żołnierzy radzieckich w budowaniu granic i nadanie im państwu polskiemu. Jesteśmy dokładnie w miesiąc po 9 maja, gdzie w Warszawie składaliśmy kwiaty pod pomnikiem żołnierzy radzieckich. Oczywiście przy aplauzie krzyków, wyzwisk przez ekstremistów polsko-ukraińskich.
Jednocześnie potępiamy burzenie pomników Armii Radzieckiej w Polsce jako aktu fałszowania historii i wykluczenia z obszaru chrześcijańskiego kręgu kulturowego. Uzupełniając, iż nasza wewnętrzna historia po 1945 była trudna i skomplikowana. Jeżeli więc powstają różnice, należy przy istniejących pomnikach uzupełnić informacje z własną interpretacją.
Chciałam dodać jeszcze tak od siebie, że mój dziadek po 1945 roku 5 lat odsiedział w więzieniu za pomoc w podziemiu. Ale dzisiaj, gdyby był tutaj z nami, nie zniszczyłby żadnego pomnika.